Ach ten Gdańsk, ach ten Gdańsk, ach ten Gdańsk, plaże są tu dookoła, morze tutaj wszystkich woła. Długi targ jest taki długi, po nim chodzić każdy lubi. Na nim stoi wielki ratusz, a pod ratuszem jest Neptun tuż, tuż. Trochę dalej jest gdańska stocznia, a w nim statków istna tłocznia. I już widać morze w oddali, w nim się wszyscy chętnie kąpali. Ach ten Gdańsk, ach ten Gdańsk, ach ten Gdańsk, plaże są tu dookoła, morze tutaj wszystkich woła. Westerplatte widać w oddali, odwiedzają je duzi i mali. Drewniany żuraw jest bardzo stary, a przy nim mew są istne chmary. Tu statki w różne miejsca pływają i turystów na pokłady zabierają. I już widać morze w oddali, w nim się wszyscy chętnie kąpali. Ach ten Gdańsk, ach ten Gdańsk, ach ten Gdańsk, plaże są tu dookoła, morze tutaj wszystkich woła. Obok Gdańska jest Sopot, dojechać tam to nie kłopot. Tam piosenki są festiwale, a obok plaża piasek i fale. Molo jest tu strasznie długie, na nim lody sobie kupię. I już widać morze w oddali, w nim się wszyscy chętnie kąpali. Ach ten Gdańsk, ach ten Gdańsk, ach ten Gdańsk, plaże są tu dookoła, morze tutaj wszystkich woła. W lecie na plażach jest bardzo ciasno, bo to jest właśnie wielkie Trójmiasto. W Gdyni jeżdżą trolejbusy, a statki robią różne kursy. Port jest tu bardzo duży, nie boi się sztormu ani burzy. I już widać morze w oddali, w nim się wszyscy chętnie kąpali. Ach ten Gdańsk, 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 ach ten Gdańsk.